Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej naszą konwencji odśpiewaniem roty. Proszę Państwa o powstanie. Cześć mowy, polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg.
Ja wiem, że obecnym tutaj nie trzeba przedstawiać Kornela Morawieckiego. Wszyscy go znamy, bardzo szanujemy i kochamy, ale w dwóch słowach przybliżę go. Jeszcze raz. Kornel Morawiecki to doktor fizyki, wykładowca akademicki, trzydzieści, trzydzieści lat walki o niepodległość Polski. Kornel był aresztowany, deportowany z kraju. Powrócił do Polski przez zieloną granicę.
Musimy razem obalić ten system.
Bardzo się boję o to, czy konsekwencją tego, że nikt w Polsce nie ogłosił stanu wyjątkowego, czy konsekwencją tego nie będzie śmierć ludzi. Ja bym nie chciał, żeby to się stało, ale jeżeli, jeżeli to się stanie, to zapamiętajmy, proszę Państwa, kto opóźniał wprowadzenie stanu wyjątkowego. To z ludźmi jest troszeczkę i z rządem jest troszeczkę tak jak z dzieckiem. To znaczy,
Lewicy popieramy Kornela, ponieważ Kornel walczył o tą dzisiejszą niepodległą Polskę, a ja walczę o niepodległą, demokratyczną Kazachstan, skąd ja pochodzę dzisiaj. Działam w opozycji kazachskiej. W byłych republikach Azji Środkowej, byłego Związku Radzieckiego, dotychczas dzieje się niesprawiedliwość. Bywsi pierwsi sekretarze partii komunistycznych poszli spać pewnego dnia i następnego dnia obudzili się prezydentami tych krajów i nazwali się od razu demokratycznymi, chociaż w tych krajach daleko jest do demokracji.
Ale ja chcę, a ja, ja mieszkam, ja Kazaszka, mieszkam tu w Polsce. I dzisiaj chcę powiedzieć o Polsce. Dzisiaj za dwa tygodnie będą wybory prezydenckie. I Polska ma okazję, tak powiem, wybrać prezydenta takiego, o którym Kazachstan by marzył, takiego jak Kornel Morawiecki. Wykształcony doktor, człowiek, który y, y, prowadził do walki dużą organizację, jak Solidarność Walcząca. To już ma doświadczenie kierowanie ludźmi, kierowanie dużą organizacją i ja jestem pewna, pokierowałby i państwem dużym, takim jakim jest Polska. Czasami ja walczę na co dzień o demokrację w tym dalekim Kazachstanie, ale i myślę, patrząc na Polskę, że nie tak wszystko się ułożyło pięknie, jak miało być dwadzieścia lat temu. Dlaczego miliony Polaków, ja tak myślę, ja Kazaszka ze strony, dlaczego miliony Polaków, którzy walczyli o niepodległą Polskę, o dzisiejszą, większość z nich dzisiaj nie żyje tak pięknie, jak o którym walczyli o tą Polskę, o to piękne życie. Przecież te Polacy, myślę, ryzykowali życiem, ryzykowali zdrowiem. A po tylu latach, jak jest dzisiaj powódź, dużo osób zostaje bez domów, no dzieje się tragedia w kraju, a rządzący na, milczą, tylko chodzą, pożymają ręce, że wszystko okej. Jak mówił Kornel, dlaczego nie wprowadzają stanu specjalnego, tam, stanu podpowiadania, stanu zagrożenia. Dziękuję bardzo. To, a ja myślę, że Polska otrzymałaby takiego prezydenta, który by dbał o każdego Polaka, bo on jest na co dzień z Polakami, wie, co Polacy chcą, co im brakuje, jak może pomóc tym zwykłym milionom Polaków. I ja bym zwróciła się do całej Polski, dla Polaków. Macie dzisiaj szansę, szansę otrzymać dobrego prezydenta. Prezydenta, który dbał o całą Polskę jak o jedną rodzinę. I mówi, ja już mówiłam, że chcielibyśmy takiego prezydenta u siebie w Kazachstanie. <laughs> Ale dzisiaj ja mieszkam tu w Polsce i chcę, żeby ta Polska, w której ja dzisiaj mieszkam, była dostatnią Wolną, bez dyskryminacji, otwartą na świat. A wiem, że Kornel jest otwarty na świat, otwarty na ludzi. Także jeszcze raz chcę powiedzieć, Polsko, głosuj na Kornela. Dziękuję bardzo.
Wolny kraj, swobodnie kłaść fundament, a jeśli ktoś na to polski dom podpali, to każdy z nas gotowy musi być, bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo wspólny jest nasz cel. Kornel, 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 Kornel.
Jeżeli są jakieś aparaty do dyspozycji.